Kto pamięta legendarne czasy, jak C S wyglądał tak? To były legendarne czasy. Już nawet nieważne jest to, że grafika nie była ultra realistyczna, czy tam to, że mechanika była drewniana. Najważniejsze było to, że gra miała duszę i klimat. Uciekało się ze szkoły na wagary, szło się do kafejki, żeby pograć na przypale na takim setupie. A teraz co się stało z C S-em? Kolorowy syf uproszczony do granic możliwości tylko po to, żeby dzieci z TikToka i gracze Valoranta byli w stanie w niego zagrać. Także tak, dziś porównam dwie gry do siebie, C S G O i C S dwa, przez co dowiemy się, czy rzeczywiście wyjście nowego C S A dwa to był dobry pomysł, czy jednak będzie to koniec tej gry. Zacznijmy od tego, jak bardzo zajebisty jestem. Tak, tak, wiem, nie musicie mi tego mówić. Dla tych, co nie wiedzą, o czym mówię, sześć miesięcy temu nagrałem film, w którym powiedziałem, że zmiana na Source'a dwa jest tragicznym pomysłem. Mimo tego i tak po cichu w środku serca liczyłem na to, że jestem w błędzie. Ale patrzcie na to, wchodzę na ten film, sekcja komentarzy od najnowszych i czytamy. Miałeś rację. <laughs> No i co, sprawdza się. Jak na razie usuwają bugi. O, widzicie? Mówiłem, że będzie wciul bugów. Nie miałeś racji, oj, nie miałeś. Eee, dobra, spier... Widzowie, w tym filmie zrobię ostateczny pojedynek. Wezmę argumenty jednej, jak i drugiej strony i po obejrzeniu tego filmu już będziemy wszystko wiedzieli, co jest lepsze, C S G O czy C S dwa. Więc zaczynajmy. Grafika. To chyba każdy widzi różnicę. Ta gra wygląda jak PEGI szesnaście, a ta gra jak, mm, nie wiem, PEGI trzy. Poza tym, że jest tu nawalone saturacji i ekspozycji ile wlezie, to shadery i tekstury są bardziej dopracowane. Jakby się zmniejszyło jaskrawość gry na taki bardziej szary, ponury klimat, ciemny, to by było lepiej, bo ta gra przecież jest o wojnie, zwykła napierdalka na śmierć i życie. To tu ma być mrocznie, a nie nawalone tyle kolorów, że po trzydziestu minutach patrzeć się na to nie da. Także po zmodyfikowaniu, no dam już tego punkta dla C S dwa. System rankingowy. Powiedzcie mi, czy znacie rangi takie jak Silver, Gold, Kałach i Global? Co? Dziwne pytanie? Bo wy to jeszcze je znacie. Ale pomyślcie o najmłodszym pokoleniu, które jeszcze nie wie co to i się raczej nie dowie, bo Valve usunął rangi dla prawdziwych gigaczadów, które były z nami od lat i każdy wiedział i rozumiał, na jakim poziomie grał Silver, na jakim Kałach, a na jakim Global. A teraz masz punkty, które nic nie mówią. Co oznaczają? Ciul wie, sam się domyśl. Ale jedno jest pewne, jak chcesz mieć mega dużo punktów, to musisz grać dobrze. No tak, logiczne, ale żeby grać dobrze, to trzeba mieć też dobry sprzęt. I szczerze, to serio, nie ma lepszego sprzętu gamingowego niż SteelSeries. Patrzcie, mam tutaj myszkę Aerox pięć, klawiaturę Apex dziewięć Mini oraz słuchawki Arctis Nova siedem. Myszka leciutka, fajnie siedzi w ręce, do C S K idealna. Klawiatura ma kozackie ledy i wiele różnych trybów podświetlenia. Fajne switche, no i jest cichutka, ale cisza. Idealnie pasuje u mnie na biurku. Słuchawki fajnie wygłuszają.
Dobrze słychać basy, będą idealne do grania, bo łatwo można usłyszeć kroki. Są leciutkie, a gąbeczki są z dobrego materiału, przez co uszy się nie pocą. I oczywiście są bezprzewodowe, co jest genialnym ułatwieniem. No i polecam pobrać sobie aplikację od SteelSeries, w której zmienicie sobie kolory podświetlenia, ustawicie D P I czy masę, masę innych rzeczy. Znajdziecie również tam SteelSeries Sonar, gdzie jednym kliknięciem ustawicie słuchawki sobie pod muzykę, pod gry, czy nawet pod wokal. Także wbijajcie do linku w opisie po kozackie promocje na sprzęt od SteelSeries. Wracając do tych punktów w nowym C S-ie, patrzcie to. Dodali jakąś tabelę dla gości, którzy są totalnie bez życia i siedzą w C S-ie dwadzieścia cztery na siedem i farmią sobie te punkty tylko po to, żeby gracze z całego świata ich widzieli i że są na szczycie tabelki, która nic, dosłownie nic nie znaczy. Kiedyś, jak nie było internetu, to tylko rodzina wiedziała, że żeś debil, a teraz cały świat już o tym wie. Kiedyś, jak do lobby ci wbił global, to byłeś w szoku, że wow, na pewno jakiś skillowy gościu, szef totalny. A teraz wbija ci do lobby gościu, który ma dwadzieścia koła punktów i se myślisz, o, czyli ten człowiek zagrał trzy tysiące meczy z współczynnikiem wygranych osiemdziesiąt procent, a średnio na mecz zyskiwał po około dwadzieścia kili. Jezu, jak można tak gadać, tak myśleć? Te punkty są dla nerdów. Dodatkowo, osoby, które mają wciul punktów, to przeważnie cheaterzy. Nowy silnik i ten sam problem. Tyle było gadania, że nie będzie cheaterów, no i co? Gówno! Także oczywiście punkt dla C S G O za czaderskie rangi. Mechanika. Ledwo beta się zaczęła, a wiele proplayerów już ma dość C S dwa i wypowiada się negatywnie na jego temat. No, co tu dużo mówić. Żeby nie było, sam pograłem parę meczy i czasem mam tak dziwne lagi, czy to input lag, czy po prostu ścinki, jakby ping skakał, ale powiecie, że już odkryto sposób na zniwelowanie tego input laga. No i co z tego? Myślicie, że każdemu chce się szperać w ustawieniach? Dostajesz nową grę i musisz się trudzić, żeby dobrze się w nią grało, czy wolisz odpalić i po prostu grać? No kurde, no chyba oczywiste. Movement. Movement jest drewniany, dźwięki są drewniane, akacz brzmi jak sraka Menela, Glock jeszcze gorzej, więc za mechanikę daję punkt dla C S G O. Zamknij mordę, strikto, nie obrażaj mi C S dwa, on jest zajebisty. Wczoraj dostałem betę i nie mogę przestać grać. Muszę wygrać jeszcze pięć meczy, żeby mieć rangę Premier. Nowy C S, nowi proplayerzy. Ech, taki wygląd wasz. Teraz płynnie przechodzimy do społeczności. Wiadomo, C S dwa jest jeszcze w fazie bety, chociaż miał być już tego lata. No chyba że lato w U S A się zaczyna w grudniu, ale dobra, nie wnikam. Aktualizacje pojawiają się teraz co chwilę. A to siedem gigabajtów, a to dziesięć, a to pięć. Współczuję komuś, jeżeli ma ciulowy internet. A ci, co mają dobrego neta, to grają w Valoranta. <clears throat> Tfu, to znaczy w nowego C S A dwa. Jeśli chodzi o C S G O, to wiadomo, kto w niego gra. Same gigaczady. A w C S dwa, no garstka gigaczadów przeszła. Trochę Valoranciarzy też przeszło i trochę waszych starych też przeszło.
<clears throat> To znaczy nie zrozumcie mnie źle. Nie mam na celu tu obrażać waszych ojców, tylko stwierdzam fakt, bo założę się, że większość waszych ojców pięćdziesiąt lat temu grała właśnie w starego C S a w kafejce internetowej jak totalne szefy. I teraz się dowiedzieli, że nowy C S wychodzi, to se w niego pewnie pyknęli, tak żeby zobaczyć, co tam się zmieniło od czasów ich świetności. Ale po wejściu do gierki założę się, że każdy z nich się rozczarował. Ale dobra, teraz pewnie powiecie, że oni w tych kafejkach to grali w C S A jeden sześć, a nie w C S G O. Podobieństwo do Valoranta. Porównajmy sobie jeszcze C S G O i C S dwa do Valoranta. C S G O podobieństwa nie ma żadnych, a C S dwa dźwięki kałacha i Glocka są podobne do tych z Valo. Minimapa też podobna i bardzo fajna, ponieważ wzięli pomysł od Valoranta i dali na jaką odległość słychać twoje kroki. Smuga po strzale z A W P. Też na plus, bardzo mi się to podoba. Oprawa graficzna, no jedynie, że jest kolorowo, to jest podobnie, a tak to całkiem inna. Menu zakupów jeden do jeden. No i jest jeszcze bardziej czytelne teraz w C S dwa. Menu i animacje, prawie to samo. Także za to mogę przyznać punkt dla C S dwa, ponieważ podoba mi się to, że Valve podpierdziela pomysły od Valoranta. Dobra, to reasumując, jaka społeczność jest lepsza? Powiem najważniejszy argument. Ostatnio przeczytałem rozbudowane badanie, które przeprowadził Uniwersytet Washington Cambridge Warsaw, gdzie przebadali tysiąc graczy Valoranta i dowiedzieli się, że średnio czterech na pięciu graczy Valoranta zagra w C S dwa niż w C S G O. Także dobra, tu pójdę na rękę dla C S A dwa i dam punkt dla niego, dlatego że będzie mieć więcej graczy niż C S G O. No i ewidentnie coś tu nie gra. Ostateczny głos macie wy. Także napiszcie w komentarzu C S dwa czy C S G O. No i to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Obczajcie sobie inne moje filmy i zostawcie suba, jak chcecie.